Pozdrawiam Was, drodzy przyjaciele. Przedstawiam Państwu najczęstsze awarie i awarie, które występują w Peugeot sześćset siedem. Zawieszenie sześćset siedem jest gładkie i przypomina sofę, zapewniając wysoki poziom komfortu podczas jazdy po stosunkowo płaskich drogach. To prawda, że U dwieście B U dwieście B w przypadku mocno zepsutych kierunków pojemność energetyczna jest niewystarczająca, a zwisy są zbyt długie. Głównymi wadami przedniego zawieszenia są słaba rama pomocnicza i bardzo słabe wsporniki kolumn z nieszczelnymi, rdzewiejącymi łożyskami. Dodatkowo wspornik stabilizatora i tylna tuleja przedniego wahacza w sześćset siedem stanowią jedną część aluminiową. Śruby w nim mocno się zakwaszają, co prowadzi do pękania wzdłuż otworów mocujących. Nowy komplet osłony i wspornika kosztuje około osiemdziesiąt euro za stronę, a używane są nieco tańsze. Podczas naprawy zawieszenia może spotkać nas wyjątkowo niemiła niespodzianka. W przeciwnym razie jest to typowy MacPherson wymagający niewielkiej konserwacji. Przeguby kulowe są wkręcane i nie zawsze skutecznie wykręcane, ciche bloki i łożyska wymieniane są osobno. Jednocześnie margines bezpieczeństwa jest bardzo dobry, można jedynie skrytykować stosunkowo miękkie, przednie dźwignie, które pod dobrymi uderzeniami uginają się. W wersji z regulowanymi amortyzatorami te ostatnie w oryginale są zaskakująco tanie, bo sto dwadzieścia do dwieście dwadzieścia euro, w zależności od wersji. To prawda, że system jest kapryśny, biorąc pod uwagę bardzo słabe okablowanie czujników poziomu nadwozia. Jest to również problem w samochodach wyposażonych w ksenon. Tylne zawieszenie jest strukturalnie bardziej złożone, ale także naprawialne i nawet niezbyt drogie. Choć wykorzystuje dość złożony schemat z dwoma wahaczami i jednym dodatkowym, kinematyką przypomina skomplikowane pięciowahaczowe Mercedesa. Sterowanie za pomocą konwencjonalnego wspomagania nie powoduje żadnych szczególnych problemów. Grzechotanie stojaka jest doskonale zamaskowane przez izolację akustyczną, dzięki czemu nie przeszkadzają aż do ostatniej chwili. Przeciwnie, uderzenia zawiasów w kabinie są wyraźnie słyszalne. Przyczyną może być zużycie lub nieprawidłowy montaż podczas naprawy. Połączenie wielowypustowe również czasami puka. Żywotność drążków i końcówek jest krótka, szczególnie przy stosowaniu opon niskoprofilowych i podczas jazdy miejskiej. Wskazane jest dodanie większej ilości smaru do zawiasów, wydłuży to ich żywotność. Samochody mają napęd wyłącznie na przednie koła i nie mają większych problemów mechanicznych. Ale przeguby C V od czterystu siedmiu z podobnymi silnikami są doskonałe, ich wymiary zewnętrzne są różne, ale wymiary montażowe są takie same. Istnieją dwa typy M C P.
W silnikach benzynowych drugiego lutego można znaleźć skrzynię biegów serii B V A, ale głównie B V M występuje w wersji pięć biegowej M L pięć T, M L pięć C i sześć biegowej M L sześć. Pięciobiegowa skrzynia biegów, która znajduje się na rączce większości sześćset siedem, ma doskonałą część mechaniczną. Wały, łożyska i synchronizatory w trybach cichych są warunkowo wieczne, jeśli nie przegapisz poziomu oleju, co się dzieje, ponieważ skrzynia często przecieka. Żywotność łożysk wału wejściowego i widełek zmiany biegów wynosi czterysta lub więcej, większość samochodów nie osiągnęła jeszcze takiego przebiegu. Główny problem pięć biegowej skrzyni wiąże się z pracą mechanizmu zmiany biegów, co skutkuje trudnościami w włączaniu pierwszego, drugiego i wstęcznego biegu. Linki lubią się psuć przy dłuższym postoju, wahacz luzuje się po przejechaniu stu tysięcy kilometrów. W samym mechanizmie przełączającym wał i jego tuleja zużywają się. Oficjalnie układu nie można rozdzielić, ale rzemieślnicy wycinają wyważarkę z wału i przywracają sam wał. Tę samą operację należy wykonać przy montażu skrzynek ze starszych wersji maszyn, gdzie wyważarki mogą mieć inny kształt. Sześciobiegowa skrzynia M L sześć, która po liftingu montowana była w mocniejszych wersjach silników diesla i silnikach benzynowych dwa i dwie dziesiąte, ma trwalszą karoserię i jest też nieco nowsza, więc awarie są takie same, ale nadal zdarzają się rzadziej. Wszystkie modele sześćset siedem mają dwumasowe koło zamachowe. I nie jest to zbyt niezawodne, przy ponad stu pięćdziesięciu przebiegach szanse na uderzenia i awarie są już dość wysokie. Ale te ręczne skrzynie biegów są stare i mają zwykłe koła zamachowe i sprzęgła, na przykład zestaw naprawczy Luk sześćset dwadzieścia cztery miliony dwieście jedenaście tysięcy dziewięćset ze starych Peugeotów czterysta pięć i czterysta sześć idealnie pasuje do silników benzynowych i młodszych silników diesla. W samochodach przed zmianą stylizacji automatyczną skrzynią biegów była czterobiegowa Z F cztery H P dwadzieścia, po zmianie stylizacji zastąpiono ją sześciobiegową Aisin T F osiemdziesiąt S C. Czterobiegowa skrzynia automatyczna jest bardzo mocna i niezawodna, a jednocześnie stosunkowo nowoczesna. Jest sterowany elektronicznie i posiada wymuszoną blokadę przemiennika momentu obrotowego G D T. Konstrukcja jest praktycznie niezniszczalna, jednak pięt achillesowych jest kilka. Przede wszystkim jest to sprzęgło hydrokinetyczne, które w przypadku zużycia tulei na skutek regularnego przegrzania i wycieków oleju z uszczelki olejowej powoduje drgania tulei pompy olejowej i samej pompy olejowej. W Peugeocie wszystko komplikuje układ chłodzenia z wymiennikiem ciepła, który z biegiem czasu zatyka się, koroduje i przecieka. W silnikach benzynowych temperatura robocza oleju jest stabilna na poziomie ponad stu stopni, co jest bardzo szkodliwe dla tłoków skrzyni i całego jej okablowania. Również z wiekiem wzrasta prawdopodobieństwo awarii wybieraka skrzyni biegów, traci on swoje uszczelnienie, a styki utleniają się i zużywają, powodując przejście w tryb awaryjny. Część mechaniczna konstrukcji jest bardzo mocna, przy czystym korpusie zaworu sprzęgła prawie nie zużywają się przy żadnym przebiegu.
Awarie w postaci przerwy na styku wału wejściowego z bębnem są możliwe tylko przy doładowywaniu silników diesla powyżej trzystu pięćdziesięciu nanometrów i przedmuchaniu turbiny. Jeśli wymienisz olej na czas, unikając zanieczyszczenia sterownika zaworowego i zużycia dwóch elektromagnesów P W M, które odpowiadają za ciśnienie podstawowe i blokowanie silnika turbogazowego, a jeśli pojawią się najmniejsze wibracje, udaj się do serwisu centrum w celu naprawy przemiennika momentu obrotowego, wtedy skrzynia nie pęknie ani nie ulegnie awarii. W Mercedesie W sześćset trzydzieści osiem dokładnie te same skrzynie z łatwością pokonują czterysta tysięcy kilometrów bez kapitału lub więcej. Ogólnie sześciobiegowy Aisin jest również bardzo niezawodny, ale wciąż delikatniejszy. A awarie zdarzają się częściej, a wymiana oleju jest znacznie bardziej wymagająca. W Peugeocie, ze względu na podwyższone temperatury, głównym problemem są pęknięcia tłoka pakietu C dwa, co prowadzi do wstrząsów przy zmianie biegów cztery, pięć, sześć. Skrzynia nie ma wystarczającego ciśnienia i aby ją włączyć, musisz albo podkręcić silnik i ręcznie włączyć bieg, albo będziesz musiał poczuć, jak skrzynia ślizga się i uderza. Współcześni mechanicy nie mogą tego tolerować, lepiej udać się od razu do centrum serwisowego. Problem współczesnego Aisina z luzem osi satelitarnych nie ominął skrzyni biegów. Przy rzadkich wymianach oleju, obecności obciążeń udarowych spowodowanych awarią tłoka C dwa lub zanieczyszczeniem sterownika hydraulicznego, skrzynia może zacząć szumieć. T F osiemdziesiąt jest wersją rozszerzoną i ulepszoną, dzięki czemu jest bardziej niezawodna. Jednak wspólność konstrukcji wyznacza te same zasady bezawaryjnej pracy, zapewnienie czystości oleju i obniżenie temperatury pracy do osiemdziesięciu do osiemdziesięciu sześciu stopni. Pod maską sześćset siedem kryje się piękno, osłony zakrywają wszystko, co niepotrzebne, silniki stoją wygodnie, jest dużo miejsca na konserwację. Szkoda, że tutaj chłodnice łatwo się brudzą i ciężko je umyć bez zdejmowania zderzaka. Występują również problemy z wentylatorem chłodnicy, ulega on awarii z powodu awarii silnika lub przepalenia rezystora, co zwiększa ryzyko przegrzania silnika. Istnieje wiele skarg na złą konstrukcję węży, które dosłownie rozpadają się w dłoniach. Najprawdopodobniej wynika to z zastosowania nierodzimych środków przeciw zamarzaniu, które powodują korozję materiału. Występuje również problem z rurami wentylacyjnymi skrzyni korbowej, ale powód jest inny, porozmawiamy o tym poniżej. Wymiana pompy paliwa to nie lada problem. Wydawałoby się, że w ciele jest okno do tej operacji. W praktyce demontaż jest łatwy, natomiast ponowne założenie jest niezwykle trudne, zazwyczaj przy nieudanej próbie ponownego założenia pompki pęka duża plastikowa nakrętka mocująca żarówkę lub osie jej uszczelka, w efekcie zbiornik staje się nieszczelny, dostaje się do niego brud, a we wnętrzu śmierdzi benzyną lub olejem napędowym. Obydwa silniki Peugeota sześćset siedem to nasi starzy przyjaciele, są to rzędowe czwórki dwóch i dwóch dziesiątych i szóstki dwa i dziewięć dziesiątych w kształcie litery V, które były bardzo popularne w pierwszej dekadzie X X wieku.
Wszystkie silniki są wolnossące, z rozproszonym wtryskiem, dość konserwatywne i stosunkowo niezawodne. Oprócz sześciuset siedmiu, w modelach czterysta sześć, czterysta siedem, a także w kilku egzotycznych dla rynku rosyjskiego minivanach osiemset siedem i Citroenie C osiem zamontowano silnik drugiego lutego F dwanaście. Jest to bezpośredni krewny jeszcze bardziej popularnego dwa kropka zero F dziesięć. Silnik drugiego lutego F dwanaście J cztery w wersjach trzy F Z przed restylingiem i trzy F P O to naprawdę mocna rzecz. Głównymi problemami tej linii silników są wycieki oleju i stopniowo postępujące zużycie oleju, a także bardzo ostra praca sprzęgła regulatora fazowego. Wycieki to problem, który można rozwiązać. Trzeba tylko nie być leniwym, okresowo dokonywać całkowitego przeglądu i czyszczenia układu wentylacji skrzyni korbowej, C V G, zatyka się i przestaje działać, a rury często rozpadają się na strzępy, jeśli separator oleju jest zatkany przez długi czas. Po przejechaniu dwustu tysięcy kilometrów należy to robić mniej więcej co czterdzieści do pięćdziesięciu tysięcy przebiegu. Jeśli jedziesz autostradą w chłodne dni, musisz albo włożyć karton od dziadka do chłodnicy, albo zaizolować V K G, w przeciwnym razie zamarznie i olej może zostać wyciśnięty z silnika. Przy każdej wymianie paska rozrządu, której nie należy zwlekać do fabrycznych sto dwadzieścia tysięcy, ale przeprowadzać co sześćdziesiąt do dziewięćdziesięciu tysięcy przebiegu, silnik należy odpowiednio uszczelnić, wraz z wymianą wszystkich uszczelniaczy przedniej pokrywy, wszystkich uszczelek i szczególnie pierścienie i uszczelka wymiennika ciepła woda-olej. Skrupulatność niemal gwarantuje suchy silnik nawet przy przebiegu grubo ponad trzystu tysięcy. Tłusty apetyt jest właśnie konsekwencją problemów z V C G i zużyciem uszczelek zaworowych. Stopniowo koksują tłok, ale on uparcie nie koksuje, chociaż tylko nieliczni mają zaklejone pierścienie. To wyjątkowo nieprzyjemny scenariusz, bo jeśli dojdzie do poważnego zużycia cylindra, to nie będzie już gdzie ostrzyć. Nie ma rozmiarów naprawczych, będziesz musiał je wyrównać. Ale zestaw oryginalnych tłoków kosztuje tylko dwieście euro, więc po prostu nie ma nieoryginalnych. Jeśli denerwują cię silne wibracje podczas rozgrzewki, to nie jest to błąd, ale cecha, podpory i prędkość obrotowa wału korbowego na biegu jałowym w tym trybie są po prostu niezbyt dobrze dobrane. Dźwięk silnika diesla jest zwykle konsekwencją problemów z regulatorem fazy. W starszych samochodach zawór sterujący działa nieprawidłowo, a sam regulator fazy zaczyna pukać, gdy ciśnienie oleju jest wysokie. Nowy kosztuje trzysta dwadzieścia do trzystu pięćdziesięciu euro, co jest porównywalne z ceną silnika kontraktowego, więc rozwiązaniem jest jego remont, zakup całego silnika w rezerwie lub modyfikacja już istniejącego. To ostatnie polega głównie na zwiększeniu sztywności sprężyny tłokowej, która odpowiada również za centrowanie elementów regulatora fazy.
Zamontowanie sztywniejszej sprężyny rozwiązuje problem. Sztywność dobierana jest empirycznie, a jednym z zaleceń jest obcięcie sprężyny z drążka kierowniczego Peugeot czterysta pięć na dwadzieścia pięć milimetrów. Taka sprężyna jest dwa razy sztywniejsza od oryginału. Taka modyfikacja powinna znacząco zmienić charakterystykę pracy sprzęgła, jednak w praktyce jest to mało zauważalne. We wczesnych silnikach wymiennik ciepła Modline ma bardzo drogi pierścień typu O-ring. Taniej jest wymienić wymiennik ciepła na Valeo, którego pierścień kosztuje ani grosza. Pomaga również namoczenie pierścienia w acetonie lub dimeksydzie, ale na kilka lat. Kompensatory hydrauliczne o przebiegu przekraczającym dwieście kilometrów często ulegają zatkaniu i wymagają płukania lub wymiany. A studnie hydrauliczne w głowicy cylindrów są często zużyte. Słaby i bardzo pretensjonalnie ukształtowany, spawany stalowy kolektor wydechowy oraz słaby kolektor dolotowy wymagają dobrej kultury obsługi. Podziałka lubi też dzwonić, C O poddaje się obróbce poprzez spawanie krzyża. Kolejnym bardzo częstym problemem jest zużycie przekładni przepustnicy. Używane amortyzatory są niedrogie, ale bezpieczniej jest wymienić same koła zębate, są one dostępne w sprzedaży. Plastikowa rurka wlotowa oleju czasami pęka, zdecydowanie zaleca się wymianę jej na metalową rurkę w starym stylu. Układ powietrza wtórnego, katalizator i E G R są kapryśne i nie są najlepiej zaprojektowane, ale system zarządzania silnikiem wyłapuje ich wyłączenie od razu za pomocą kilku algorytmów. A jeśli nie ma możliwości oprogramowania układowego, właściciele zmuszeni są instalować wabiki, na przykład wyłączając czujniki tlenu podczas rozgrzewki, instalując wabiki drugiej lambdy. Wtryskiwacze są wrażliwe na jakość paliwa i są potencjalnie zagrożone ze względu na brak standardowego filtra i wspomnianą wyżej możliwą nieszczelność żarówki pompy paliwa, ale jest to tylko drobny problem. Gdyby coś się działo, to wtryskiwacze Bosch od Z M Z czterysta sześć pasują do siebie. Duży dwa dziewięć litrowy silnik V sześć, który Francuzi zaokrąglają do trzy zero, to S dziewięć. Można go znaleźć nie tylko w Peugeot Citroën, ale także pod maską niektórych modeli Renault, został opracowany wspólnie i występuje w modelach czterysta sześć, czterysta siedem, Citroën C pięć, Renault Laguna i nie tylko. W sześćset siedem przed zmianą stylizacji nosi indeks S dziewięć J cztery S, a po S dziewięć I A. Silnik może pochwalić się dobrymi zasobami, ciekawym dźwiękiem i co najmniej wystarczającą przyczepnością. Jedyną oczywistą wadą konsumenta jest obżarstwo. W mieście nawet sprawny silnik spali około osiemnaście litrów na sto kilometrów. Jednak nie brakuje w nim również wielu dziwnych rozwiązań technicznych.
Główne problemy to nieszczelności rurek układu chłodzenia z tyłu bloku, stukanie regulatorów faz, takich samych jak w F dwanaście, nieszczelne zawory regulatorów faz, olej z którego z biegiem czasu przez przewody przedostaje się do silnika sterownik, dziwne i drogie wtryskiwacze, a w silnikach do zmiany stylizacji jest też droga i rzadka pompa. Podobnie jak w przypadku F dwanaście, występują problemy z V K G. Nawet działający układ zamarza w ten sam sposób zimą, a rury rozchodzą się z powodu zatkanego separatora oleju. Pokrywy głowicy cylindrów również bardzo przeciekają, są plastikowe, z separatorami oleju. Fabryczny termostat jest bardzo słaby. Często się zacina, dobrze, że przeważnie jest w pozycji otwartej, ale zdarzają się też przypadki, gdy zacina się w pozycji zamkniętej, a to jest bezpośrednia droga do przegrzania. Diesel sześćset siedem są w Rosji dość rzadkie, ale ich populacja jest ogromna na sąsiedniej Białorusi, gdzie historycznie stosunek do diesli był bardziej pozytywny. Podobnie jak w linii silników benzynowych, istnieją zarówno rzędowe czwórki w dwóch objętościach dwa przecinek zero i dwa i dwie dziesiąte, jak i V sześć dwa i siedem dziesiątych. Najpopularniejszą opcją jest przedrestylingowy silnik drugiego lutego D W dwanaście T cztery z jedną turbiną i filtrem cząstek stałych o mocy sto trzydzieści sześć kilometrów. Nawiasem mówiąc, początkowa wersja tego silnika wysokoprężnego miała dwie turbiny, ale ta opcja nie została zainstalowana w sześćset siedem i dobrze, ponieważ było z nią wiele problemów. Mocniejszy drugiego lutego D W dwanaście A T cztery o mocy stu pięćdziesięciu ośmiu kilometrów. Również z jedną turbiną. Ale D W dwanaście B T E cztery sto siedemdziesiąt kilometrów. Znowu jest dwuturbinowy i ma proporcjonalnie więcej problemów z układem doładowania. Główną wadą linii silników D W jest pneumatyczny dozownik, który podaje olej do generatora. Pneumatyczne urządzenie dozujące to automatycznie sterowany mieszalnik przepustnicy do samochodów z filtrem cząstek stałych, potrzebny do regulacji wzbogacenia mieszanki i temperatury dolotu. Problem może łatwo doprowadzić nie tylko do awarii generatora, ale także do pożaru w komorze silnika. Sam dozownik pneumatyczny działa nieprawidłowo, ograniczając moc silnika. Psują się koła zębate amortyzatorów, a olej wycieka przez zużyte osie amortyzatorów. Radykalnym rozwiązaniem problemu jest usunięcie filtra cząstek stałych i zastąpienie dozownika zwykłą rurką. Jeśli wyjmiesz dozownik i zostawisz filtr, nie będzie możliwe jego przepalenie, w wyniku czego szybko się zatka. Nieprzyjemne są też awarie przewodów w pofałdowaniach, zwarcia zdarzają się tutaj stosunkowo często, choć jeszcze częściej cierpi złącze na czujniku ciśnienia paliwa. Każde otwarcie przewodów powoduje oderwanie się izolacji na kawałki, dlatego w przypadku starego silnika zdecydowanie zaleca się długą wizytę u elektryka w celu całkowitego ponownego okablowania oplotu silnika i wymiany złączy. Olej w dolocie pojawia się zwykle w wyniku zużycia turbiny i wadliwego V C G. A przy średniej liczbie uruchomień wynoszącej ponad dwieście pięćdziesiąt oznacza to zawsze.
Problem jest mniej więcej taki sam jak w silnikach serii F, stare nieszczelne rury i zatkane separatory oleju, połamane armatury i jednocześnie zamarzanie V K G w zimie. Awarie koła pasowego amortyzatora paska osprzętu dodatkowego wydają się drobnostką, ale dziesięć lat temu nie wiedzieli, że ta część stanie się materiałem eksploatacyjnym, więc wspomnę o tym osobno. Co więcej, czasami jego awarii towarzyszy spotkanie zaworów z tłokami, gdyż pęknięty pasek odcinków specjalnych dostaje się pod pasek rozrządu i jednocześnie go zrywa. Ale to rzadki przypadek. Problemy z przedmuchaniem turbin z powodu nieprawidłowego działania układu podciśnieniowego nie są trywialne, chociaż większość właścicieli jest obojętna na ten problem. Jakikolwiek wyciek w układzie podciśnieniowym może skutkować martwymi turbinami, spalonymi tłokami i zapadnięciem się skrzyni biegów. Nawiasem mówiąc, jest to bardzo prawdopodobny sposób na zabicie wiecznej, automatycznej skrzyni biegów Z F cztery H P dwadzieścia w samochodach przed wspomnianą wyżej zmianą stylizacji. Natomiast silniki jednoturbinowe wyposażone są w turbinę Gerrit G T piętnaście czterdzieści dziewięć P z bardzo ciekawym systemem zmiany geometrii ślimaka. Posiada wał z łopatkami prowadzącymi, umieszczony współosiowo z wałem kasetowym w części gorącej, który może przesuwać się na gorący wirnik turbiny, otaczając go od zewnątrz i zmieniając kąt natarcia gazów. Napęd jest prosty, próżniowy i mechanicznie jest to opcja znacznie prostsza niż typowy pierścień z ruchomymi łopatkami. Szkoda tylko, że napęd jest słaby i dość często się zacina, co powoduje niedostateczne lub nadmierne dmuchanie. Czasami napęd podciśnieniowy zastępuje się większym napędem, co zapewnia lepszą dokładność. Ale więcej problemów pojawia się właśnie z powodu naruszeń próżni w systemie. Dobrze, że sam wkład turbiny jest jednym z najtańszych dostępnych, za chiński egzemplarz proszą o niecałe pięćdziesiąt euro. Dwuturbinowe silniki wysokoprężne mają turbinę D S G T dwanaście myślnik czternaście S, są już dwa wkłady, oba też są stosunkowo tanie, ale sama konstrukcja jest monstrualna, a cena tysiąc pięćset euro nie wygląda na zbyt wysoką. Istnieją jednak oferty za dwa tysiące pięćset rok, a nawet trzy tysiące euro. System zmiennej geometrii jest tu już klasyczny, ze zmiennym kątem łopatek i napędem podciśnieniowym. To prawda, że potrzeba tak złożonego układu jest niezrozumiała, ponieważ podczas tuningu cały ten blask zastępuje się jedną większą turbiną i pięć razy tańszą, na przykład G T B dwa tysiące pięćdziesiąty szósty rok, a charakterystyka momentu obrotowego silnika wcale się nie pogarsza, ale więcej z tego silnika wysokoprężnego wydobywa się ponad dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych. Przypomnijmy jeszcze klapy dolotowe systemu Swirl, które żyją własnym życiem w momencie zerwania napędu. Czasem nawet ich pozostałości trafiają do cylindrów ze zrozumiałymi konsekwencjami w postaci awarii wahaczy i zaworów. Generalnie kompetentny właściciel drugiego lutego je usunął, na szczęście nie wpływają one na pracę. Cóż, takie typowe problemy z dieslem jak wycieki powietrza, nieszczelny U S R z wymiennikiem ciepła, zacinające się świece żarowe, zużyte pompy wtryskowe paliwa i brudne wtryskiwacze są również typowe dla D W dwanaście.
Silniki przed zmianą stylizacji również mają problem z zasobem łańcucha międzywałowego w napędzie rozrządu. Wszystko dobrze przeczytałeś, silnik z paskiem rozrządu, wałki rozrządu połączone są ze sobą krótkim łańcuchem. Oczywiście mało prawdopodobne jest, że znajdziesz teraz samochód z przebiegiem około stu dwudziestu tysięcy i oryginalnym paskiem rozrządu, ale w częściach zamiennych można znaleźć oryginalne łańcuchy z pierwszych edycji i wałki rozrządu, a cena będzie taka sama jak za nowy oryginał. Sprawdź kody części, łańcuch powinien mieć kod zero osiem szesnaście, F osiem, a jeśli na końcu jest cyfra sześć, to nie bierz jej, to stara lub fałszywa wersja, wizualnie jest o kilka milimetrów węższa. Fabryczne kody wałków rozrządu nie uległy zmianie, ale stare wałki są wyraźnie bardziej miękkie, częściej podnoszą krzywki, a zwłaszcza czopy. A gwiazdy na nich szybko się zużywały. Psa też nie ma najlepszych filtrów paliwa. Instalowanie podgrzewanych filtrów i nowych rur o lepszym uszczelnieniu jest powszechnie praktykowane, ale jest to wciąż zbyt wąski temat. Ogólnie rzecz biorąc, jest to dobry silnik wysokoprężny, wymagający tylko pod względem jakości paliwa i obsługi. W sprzyjających warunkach może przejechać pięćset, sześćset, a nawet milion kilometrów bez większych napraw, na szczęście z grupą tłoków wszystko w porządku. Ale jeśli zaniedbasz naprawy zapobiegawcze, istnieje duża szansa na zniszczenie silnika przy dwustu pięćdziesięciu tysiącach lub wcześniej. Wyraźnie więcej problemów sprawia sześciocylindrowy diesel drugiego lipca D T siedemnaście T cztery, w klasyfikacji europejskiej nazywany też U H Z. Jest to wersja o mocy dwustu czterech kilometrów. Podoba się dokładnie tym samym problemom, co mocniejsze opcje silnika w Jaguarze X F i X J oraz innych samochodach, w których został zainstalowany. Niskie ciśnienie oleju wraz z wiekiem skutkuje przedwczesnym zużyciem tulei wału korbowego, zużyciem łożysk wałków rozrządu i przegrzaniem samych wałków rozrządu, a wszystko to zwykle kończy się pęknięciem wału korbowego, a nawet pięścią przyjaźni. Wzmocnione pompy olejowe i lepkie oleje dziesięć w pięćdziesiąt lub dziesięć w sześćdziesiąt mogą zmniejszyć wagę problemu, ale aby go zdecydowanie uniknąć, należy monitorować ciśnienie oleju, zarówno w kanale prowadzącym do wału korbowego, jak i ciśnienie w głowicy cylindrów. Pełna lista działań obejmuje obowiązkowy montaż ulepszonej pompy olejowej, wymianę łożysk przy przebiegu powyżej stu tysięcy na oleje o niskiej lepkości i seryjną pompę olejową, montaż co najmniej jednego manometru oleju oraz staranny dobór obu filtr oleju i olej. I żadnych olejów o niskiej lepkości i okresów między wymianami wynoszących ponad piętnaście tysięcy kilometrów. Nawet przy nowej pompie olejowej i tulejach po długich podróżach na olejach pięć w czterdzieści ciśnienie może spaść niemal do poziomu krytycznego. To już wszystkie informacje na temat problemów Peugeota sześćset siedem. Jeśli wiecie więcej lub nie zgadzacie się z tym, co usłyszeliście, czekam na Was w komentarzach.